Jak poznałem Qwerstina IRL? Generalnie możecie mnie kojarzyć z paru jego historii albo z filmów, które mu zmontowałem. Pojawiałem się w sumie relatywnie często. Na przykład jak byłem w wannie, albo dobra, nie gadajmy o tym, albo na jakichś koncertach. Qwerstin też u mnie był parę razy na filmach. Omówię to, żeby nie było, że zmyślam sobie czy coś. Dobra, zacznijmy od początku tą historię. Więc tak, z tym człowiekiem znam się już z jakieś 5 lat i w sumie nie wiem, kiedy to zleciało. Poznaliśmy się tak, że robiłem streamy na YouTubie z Fortnite'a, a konkretnie z takich customów. To taka prywatna gra, gdzie można sobie wczytać grę bez ludzi. Dosłownie można być samemu, jeśli się ma taki kod twórcy, a ja go miałem, więc dzięki temu mogłem wczytywać sobie prywatne gry, kiedy chciałem. I co, i co? Git, git, git. Dobra, lecimy dalej. 2020 rok był to czas, kiedy była moda na customy, ale dokładnie taki tryb top model. Ten, kto zrobił sobie najlepszy outfit z plecakiem, kilofem i skinem, wygrywał. I właśnie codziennie robiłem streamy po 5 godzin i robiłem to top model. Kiedy miałem więcej niż 20 osób na streamie, dołączyło już sporo osób. Wyglądało to tak, że tworzyłem customa i zawsze musiałem wygenerować jakiś kod, a potem go podać na czacie, więc dosłownie każdy, co miał hasło, mógł wbić do gry. I musicie wiedzieć, że kiedy było po 50 osób w jednym lobby, to robiło się już niebezpiecznie. Była ogromna szansa na to, że ktoś poleci na inną miejscówkę i by sobie wziął broń i wszystkich zabił, w tym mnie. Oczywiście w grze komputerowej, więc musiałem brać ze sobą ochroniarzy, którzy poświęcali się dla mnie, żeby nikt mnie nie zgrifował. I tak pewnego dnia napisał na czacie Qwerstin i niestety nie pamiętam dużo z tego, ale pamiętam, że mnie chronił albo grał to top model. Jakoś zaczęliśmy gadać. Naprawdę, powiedziałbym więcej szczegółów, ale niestety nie pamiętam. Szybko złapaliśmy wspólny język i gadaliśmy godzinami. Oboje już wtedy robiliśmy filmy na YouTubie i były one strasznie chujowe, ale mieliśmy zajawy po prostu i tyle. Pamiętam, jak pokazywał mi swoje piosenki i szczerze nie słyszałem nic nigdy bardziej asłuchalnego niż tego. Potrafił do mnie dzwonić na Discordzie o 1:00 w nocy i pokazywać mi swoje bangery i zwykle mówiłem, że są totalnie chujowe i trochę było mi przykro to mówić za każdym razem. Ej, tak było, co nie?
No tak.
No było tak. Ale wydaje mi się, że miał trochę w dupie moje zdanie, bo za każdym razem jak go zhejtowałem, to i tak do mnie dzwonił, a ja mu za każdym razem mówiłem to samo. I za chyba po jakichś 20 razach powiedziałem, że było okej. Ale Qwerstin miał na tyle wyjebane, że dosłownie wysyłał do dziewczyny, która mu się podobała, głosówkę ze swoją piosenką, która była love songiem i jak on mi to pokazał, to brzmiało to tak tragicznie, że ja do teraz nie wiem, jakim cudem on miał psychę jej to wysłać na Messengerze. W ogóle ta dziewczyna chyba była jeszcze w jego klasie, więc naprawdę ten człowiek zasługuje po prostu na szacunek, po prostu ma jaja. Ogólnie graliśmy w różne gierki, Minecraft, Fortnite na PS4 i naprawdę dobrze się dogadywaliśmy, ale wiadomo, czasem jest tak, że czasem kontakt się niestety urywa i w naszym przypadku było tak, że się odzywał i wracał, jak to Zwykle z kontaktami online. Zwykle było tak, że gdy mieliśmy minimalny kontakt, na przykład dzwonił do mnie z nowym pomysłem na biznes. Na przykład to jest najlepsze, żeby sprzedawać ziemniaki po 20 zł, oczywiście w grze komputerowej na takim serwerze Minecraft na Skyblocku, Hypixel. To miało wyglądać tak, że odpalalibyśmy sobie cheaty i samo by się nam farmiło, nawet gdybyśmy spali. Bo jego farma była ogromna, nie wiem, ile on to budował, ale serio wziął ten pomysł chyba na serio. Oczywiście nic z tego nie wyszło, ale szanuję. Miał więcej takich super pomysłów, wydaje mi się, że to przez jego ADHD zawsze był bardzo impulsywny na pomysły, myślał od razu i zawsze to robił. I w sumie tej umiejętności mu trochę zazdroszczę, jest to mega duża przewaga nad innymi, bo mogę coś odkładać miesiącami, on zawsze od razu to robił. W każdym razie kontakt raz na jakiś czas się urywał, ale i tak sporo gadaliśmy, aż w końcu do mnie napisał. Pokazał mi swój pierwszy film chyba o tak, to był film o który miał wtedy z 50 wyświetleń i w dużym skrócie ja wtedy też robiłem YouTube, to był czas, kiedy jeden film wleciał mi w viral i głównie gadaliśmy o tym, jak robić najlepsze filmy. Gadaliśmy w sumie o wszystkim, żeby nie było, że jesteśmy takimi geekami, co nie chcę, żebyście sobie tak to wyobrażali, oh my god, tylko gadam o YouTube, ja pierdolę. W końcu postanowiliśmy się spotkać IRL. Ogólnie mega jaraliśmy się undergroundem, a bardziej to on mnie zaraził, bo dosłownie tylko teraz tego słucham. Gdy była okazja, to postanowiliśmy pójść razem na koncert. Okazało się, że będzie w Krakowie, więc postanowiliśmy się spotkać się w Krakowie, w Galerii Krakowskiej, kto by się spodziewał. Generalnie nie byłem tam z 10 lat, więc ogólnie trochę przypał. Z Wrocławia głównego miałem pociąg bezpośredni do Krakowa. Miałem kupione miejsce w klasie drugiej. Pamiętam, że jak znalazłem swoje miejsce, to z jakieś 5 innych osób chciało zająć moje miejsce, bo numerki im się ciągle myliły. Po godzinie jak okazało się, że mam 10% w telefonie, a jako że miałem iPhone 11, który już ma 5 lat i kondycję baterii na poziomie 78%, to wiadomo było, że się zaraz rozładuje. Zacząłem się rozglądać pod swoim siedzeniem i niestety nigdzie nie było kontaktu, dosłownie nigdzie. Trochę się zesrałem, bo to mogło znaczyć, że na końcu drogi rozładuje mi się telefon i że jakiś kanar będzie mnie sprawdzał, to wyjdzie, że jadę bez biletu, więc zostawiłem swoją torbę na siedzeniu, ryzykując, że zaraz coś mnie podpierdoli. Zacząłem chodzić po całym pociągu, okazało się, że nigdzie nie było kontaktu, więc poszedłem do klasy pierwszej i zastałem kanarów. Podszedłem do nich i się zapytałem, czy mogę sobie podładować telefon. Zgodzili się, tylko powiedzieli, że jak będzie tam jakaś stacja, powiedzmy Ostrołęka, to muszę odebrać ten telefon od nich. Wróciłem na swoje miejsce i czekałem. Długo nie czekałem, bo po pół godziny wybiła właśnie ta stacja. Z mojego miejsca zacząłem iść na drugi koniec pociągu. Zrobił się korek ludzi, przez co musiałem poczekać. Jakaś baba powiedziała, że nie mogę przejść dalej, bo jest kolejka i czekałem tak z 3 minuty zestresowany, że zaraz mój telefon pójdzie do kasacji czy coś. Aż nagle usłyszałem komunikat na cały pociąg. Proszę podejść po W sekundę poczułem, jakby ktoś normalnie podał mi zastrzyk adrenaliny. Przeciskałem się przez zirytowanych ludzi, aż dotarłem do tej kabiny, gdzie był mój telefon, dalej się ładujący. Ulżyło mi strasznie, a telefon naładował się 50%. Dojeżdżając do Krakowa miałem znowu 10%. Ach, ta bateria w iPhone'ach, ziomek. Dzwonił do mnie Qwerstin, że będzie za 30 minut, więc poszedłem do galerii i stary, szczerze, nigdy nie widziałem tylu chodzących ludzi naraz. Przytłoczony znowu szukałem kontaktu i aż znalazłem Maca i zacząłem ładować. Warto zaznaczyć, że port od ładowania u mnie jest zniszczony, przez co musiałem manewrować tym kablem, żeby w ogóle się ładował. Na szczęście było wszystko ok. Qwerstin zaczął dzwonić, odebrałem i powiedział, że już jest. Nigdy się wtedy nie widzieliśmy na żywo, więc lekko się stresowałem, czułem takie ciepło w środku, bo niby wiedziałem, czego mogę się spodziewać, ale w sumie to nie. Przy rozmowie powiedział, że jest przy wejściu do galerii i poszedłem i go nie zastałem. Nasza rozmowa przez telefon wyglądała mniej więcej tak. Stoję przy automacie do bitcoinów, koło wejścia do galerii, a ty? Stoję przy wejściu do galerii przy automacie z bitcoinami. Mieliśmy takie kurwa co? Szukaliśmy siebie jeszcze z 10 minut, mając znowu 5% w telefonie, aż w końcu zobaczyłem człowieka, który wyglądał jak męska alternatywka. New Rocky, czarne spodnie, koszulka z Loli Paradise, fioletowa bluza z uszami, włosy w stylu Jeezy Beats. Definitywnie to był on. Od razu zobaczyłem go w tłumie, bo mega się wyróżniał. Po zbiciu piony było trochę mi dziwnie, jego głos brzmiał w realu trochę inaczej niż na Discordzie. Jakby dziwnie inaczej, ale szybko się przyzwyczaiłem i było git. Generalnie musicie wiedzieć, że jeśli chodzi o jakieś aspekty, nie jesteśmy zbytnio ogarniętymi ludźmi, bo koncert mieliśmy na 19, a była 15, a my nie mieliśmy noclegu jeszcze nawet, więc było mocno przypołowo. Gdy wyszliśmy z tej galerii, zaczęliśmy szukać hotelu i nie wiem, jak to kurwa jest możliwe, ale każdy hotel był zamknięty, a była 16 godzina w piątek. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, każdy był nieczynny. Zaczęliśmy przez neta szukać aparta i znaleźliśmy coś spoko. Lokalizacja musiała być blisko klubu, w którym był koncert, więc szukaliśmy gdzieś w pobliżu.
Ogółem pierwszy apartament, były dwa apartamenty i ten drugi to był ten, który wynajęliśmy, ale pierwszy był taki, że jakaś pani tam kazała mi podać numer swojego dowodu osobistego, ja go podałem i potem już się do mnie nie odezwała, więc ja nie wiem, co się stało z moimi danymi.
Poszliśmy pod aparta zobaczyć, jak wygląda blok. Weszliśmy nawet do środka i było mega fajnie. Na drzwiach wisiała kartka z notatką, co trzeba zrobić, żeby zarezerwować na bookingu i kupiliśmy. Okazało się, że dane do pokoju nie są tego bloku, więc siedzieliśmy i myśleliśmy, że kasa z aparta poszła na marne. Weszli wtedy jacyś obcokrajowcy i zaczęliśmy z nimi gadać łamanym angielskim, ale nic to nie dało, bo nie wiedzieli, o co nam chodzi w sumie. W sensie w sumie to nie wiedzieli, jak nam pomóc, a sami mieli wynajęty pokój, więc nie wiem do tej pory, jak oni to kupili. Próbowaliśmy nawet skontaktować się z obsługą klienta, ale krótko mówiąc, mieli nas w dupie. Poszliśmy pod ten adres i blok wyglądał zupełnie inaczej niż ze zdjęć. Jak weszliśmy na klatkę, to myślałem, że robimy urbex opuszczonego szpitala i już się baliśmy, że ten pokój będzie wyglądać tak, jakby mógł wyglądać. A daliśmy 400 zł za noc, więc całkiem sporo. Ale szczerze, było okej.
Ale to będziemy musieli to wycierać wszystko, ale chuj.
Ja pierdolę.
Ej, już się nie włączę,
No nie, bo wyłączyłem to. To musi być woda tutaj, żeby to kurwa miało sens. A ja zajebiście to działa. Nie! Debilu!
Jak wyszliśmy, to było czysto i okazało się, że mieliśmy łóżko małżeńskie. Łazienka też była spoko. Mieliśmy wannę z jakimś trybem jacuzzi. Gdy już zostawiliśmy rzeczy, było trochę po 18, więc szliśmy powoli na koncert, ale jeszcze poszliśmy do Lewiatana, który wyglądał jak jakiś, który był jakiś mega wysoki. W każdym razie kupiliśmy dwa energetyki, dwa blaki i poszliśmy. 800 metrów później był już klub, było dwóch ochroniarzy i próbowaliśmy przychwycić nasze blaki, ale niestety nas sprawdzili. Gdy weszliśmy do środka, to scena była pusta i każdy siedział. Każdy siedział na takich ławkach na obrzeżu z widowni, a było już lekko po 19. Chłopaki ze sceny puszczali muzykę ze Spotify'a i musieliśmy czekać na artystów. Około 20 w końcu koncert się zaczął. Planowo miał on trwać do północy. Krótko mówiąc, organizacja się spierdoliła. Grali właściwie jak chcieli. Jeden ziomek grał swój set godzinę dłużej niż powinien, a drugi krócej. I tak stałem bez przerwy z Qwerstinem pod sceną prawie 8 godzin, nie znając praktycznie żadnego kawałka. Pod koniec koncertu, gdy był już ostatni set, pod sceną byłem już z Qwerstinem i dwóch innych ludzi, a tekst znał jedynie Qwerstin. Ja tylko patrzyłem i miałem takie, co jest. Byliśmy trzeźwi przez cały koncert i ciągle dosłownie staliśmy pod sceną. Gdy już wyszliśmy, myślałem, że mi nogi opadną. To nie był koniec tripa, bo Qwerstin, jak to Qwerstin, postanowił wziąć elektryczne hulajnogi i pojechać na stację na jedzenie, bo wszystko było zamknięte. Warto wspomnieć, że był jeden stopień i mieliśmy tylko bluzy, a wiatr był mega zimny i mocny. Pozwiedzaliśmy trochę Kraków, pojechaliśmy na stację, kupiliśmy jakieś gówna i pojechaliśmy na aparta. Ustawiliśmy hulajnogi i poszliśmy się myć. Mi było tak zimno jak chuj i czekałem pod kołdrą, czekając tylko, jak Qwerstin się umyje i będzie moja kolej. Wszedłem do tej wanny i już myślałem, że będzie mi dobrze. Gorąca woda, bąbelki, ale jakie było moje zdziwienie, gdy puściłem bąbelki, jakaś dziwna ziemia wychodziła z wanny.
Były włosy, takie malutkie włoski.
Włosy. A, jakieś włosy wychodziły z wanny, szczerze mówiąc, to teraz nie wiem, co to było, no obrzydliwe.
No i fuj.
Byliśmy tak zmęczeni, że poszliśmy spać. Oczywiście musieliśmy spać w tym samym łóżku na pierwszym naszym spotkaniu, więc w sumie zabawne. Qwerstin gadał przez sen jakieś pierdolety, nie kopał. Koniec tripa, dobra i to tyle. Sorry.